A niestety, niestety muszę powiedzieć, że to mnie najbardziej zmartwiło, że Michał po prostu tego nie kalkulował albo źle mu podpowiedzieli, podpowiadali ludzie w koło. A w ogóle nie rozumiem jednej najbardziej dynamicznej historii, kiedy Michał po otrzymaniu te- telefonu od Roberta Lewandowskiego
Mhm.
powiedział: nie, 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 nie Robert, to nie będzie nasz wspólny komunikat, bo ja, ja ciebie zdjąłem. Przecież to była, Robert mu podał wędkę fantastyczną. Piękny, fajny komunikat. Rozmawiałem z Robertem Lewandowskim, doszliśmy do wniosku i Robert mnie o to prosił, że w związku z tym nie pojedzie, a moment jest gorący, że on chce przekazać e, opaskę kapitańską komuś, kto będzie na meczu e, z Finlandią, niech ta opaska już przejdzie na kogoś innego, ale on na każdy, za każdym razem będzie na, na zawołanie, jest do dyspozycji, dopóki będzie grał. Michał tego nie chciał zrobić. Michał chciał pokazać, że on go, mu zabiera tą opaskę. Po co? Po co w ogóle tracić siły? Po co tracić? W ogóle był mecz z Finlandią, najważniejszy. Zastanów się, myśmy zrobili cały larum, szum wokół sytuacji, która, która w ogóle nie powinna istnieć. Roberta nie ma, okej, fajno. W poniedziałek komunikat Roberta nie ma, jest fajno. Kapitanem, jak nie ma Roberta, byłby Zieliński. Zieliński jest chory, nie gra, kapitan jest Bednarek.
Mhm.
To, co, to wszystko w szum. Ale według mnie tam się dzieje coś bardzo, bardzo niedobrego.